Jeszcze Pretty Rainbow nie weszła do końca. Mamy sygnał do startu i konie wystartowały. Kashmere Black poszedł do przodu i on zapewne obejmie prowadzenie. Tak jest. Kashmere Black na drugim miejscu, Książę Jan dyktują tempo. Na trzecim Nejba, na czwartym galopuje Hipo Star, piąta Pretty Rainbow i stawkę zamyka Kaverra. Konie mają jeszcze około 1400 metrów do pokonania. Zdecydowanie Kashmere Black. Kashmere Black, Książę Jan, Nejba, Hipo Star, Pretty Rainbow i ostatnia Kaverra. 1200 metrów do celownika, bez zmian pozycji. Prowadzi Kashmere Black przed Księciem Janem. Na trzeciej pozycji Nejba, czwarta Hipo Star, za nią Pretty Rainbow, za Pretty Rainbow jakieś trzy długości Kaverra na ostatniej pozycji galopuje. Za chwilę konie zbliżą się do połowy zakrętu, ucieka Kashmere Black, goni go na drugiej pozycji Książę Jan, trzecia Nejba, czwarta Hipo Star, Pretty Rainbow i Kaverra. Przed wyjściem na prostą pierwszy jest ciągle Kashmere Black. Kashmere Black przy wewnętrznej próbuje zaatakować go Książę Jan, polem pozostałe konie. Książę Jan ucieka przy kanacie, środkiem toru Kashmere Black, pozostałe rozpoczynają finisz polem. Dobrze idzie Hipo Star, Kaverra poszła do środka, najbardziej zewnętrznym torem Pretty Rainbow. Jeszcze 300 metrów do celownika. Doskonale środkiem toru galopuje Kaverra, polem atakują go, poprawia tam jeszcze Kashmere Black oraz Hipo Star. Kaverra, Kashmere Black, Hipo Star i Pretty Rainbow. Wydaje mi się, że taka kolejność jest na celowniku.